I wreszcie dzień ostatni, niedziela, to jest dla mnie moment szczególnie ważny. Fakt, że ta dziewczyna wydaje mi się najpiękniejszą kobietą w historii muzyki, nie jest bez znaczenia. Nie ukrywam, że i ja, i mój partner w Siesta Festiwalu Piotr Łyszkiewicz staraliśmy się o jej obecność od pierwszej edycji, a zatem 6 lat. I to się nie udawało, a najwyraźniej nie tylko nam, bo jak wspomniałem, będzie w Polsce po raz pierwszy, w co aż trudno uwierzyć. Anoushka Shankar. Będzie to wieczór klasycznej muzyki hinduskiej. I może to ma głębszy sens w Filharmonii, bo ja się czułem troszeczkę zakłopotany faktem, że Filharmonia Gdańska, tak wspaniała scena, użycza nam swojej sceny i zaplecza i właściwie całej swojej serdeczności, a my nieustająco tam pokazujemy jakieś pląsy, nie nawiązując ani razu do muzyki klasycznej. No więc teraz nawiążemy, ale w jakże siestowy sposób. Będzie to muzyka klasyczna najwyższej próby, ale rzeczywiście z dalekiego świata. Ja nie będę Państwu próbował tłumaczyć, czym są hinduskie ragi, bo to się studiuje czasami dekadę i wciąż się nie wie. Natomiast kto ma wiedzieć, jeśli nie Anoushka Shankar, córka, a co ważniejsze, studentka największego mistrza muzyki hinduskiej wszystkich czasów, czyli Raviego Shankara. Będzie to tradycyjny wieczór muzyki hinduskiej na sitar i kilka okolicznych instrumentów, czyli tabla i tampura, a prawdopodobnie też jeszcze pojawią się inni goście, więc nie ukrywam, że to jest wieczór, na który trzeba przyjść przygotowanym psychicznie, że nie będzie tańców, a raczej medytacja. Może warto się skupić chwilę wcześniej i potem przeżyć ten wieczór w sposób naprawdę głęboki. Ale na marginesie, jeśli ktoś nie cierpi żadnej muzyki i przyjdzie po prostu popatrzeć na Anuszkę Shankar jak na święty obrazek, to i tak będzie miał mnóstwo frajdy. I wreszcie finał, tradycyjny już finał festiwalu, to jest Noc Afrykańska w klubie Parlament i tam Karyna Gomes, pierwszy raz w naszej historii dziewczyna z Gwinei-Bissau, bajecznie piękna też. Ja nie wiem, jak ludzie w ogóle udźwigną ten ogrom piękna w niedzielę. Generalnie na całym festiwalu, skoro zaczynamy od Lury, a kończymy na Anuszce i Karinie Gomes. No ale to, że dziewczyna piękna, to jeszcze nie wystarczy, bo my nie prowadzimy agencji modelek, ani nie robimy fashion show, tylko zanurzamy się w muzyce świata, w tym wypadku w muzyce z Gwinei-Bissau, też luzofońskiej, też szalenie zmysłowej, też tanecznej, stąd zabieramy z klubu Parlament ławy i będziemy pląsać z drinkami w dłoniach, a dziewczyna jest absolutnie świetna, jak się cieszę, że nie została, już nie pamiętam, zdaje się prawnikiem, czy Czymś takim szalenie wprost nieinteresującym, bodaj w São Paulo, co ciekawe też. I że tam odkryła swoją pasję muzyczną i ruszyła w świat śpiewać. Fantastyczne są to rytmy, które długo, długo w noc nas będą szczęśliwie unosić. A potem cóż, będziemy marzyć tylko o tym, żeby wrócić na Siesta Festival raz jeszcze. Zapraszam serdecznie. Miasto Gdańsk zaprasza na Siesta Festival 22-24 kwietnia. Lura, Tomatito, Elida Almeida, Marco Oliveira, Karina Gomes, Anoushka Shankar. Media Patroni, partnerzy, współorganizator, sponsor. Do zobaczenia w Gdańsku. Marcin Kydryński.